Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Jak zwykle ciepło i serdecznie witam wszystkich, którzy kochają sport samochodowy, motoryzację. A marzec to w motoryzacji miesiąc przede wszystkim genewskiego salonu. Od wielu, wielu lat jeździłem na ten salon, przywoziłem ciekawe materiały, analizowałem, jak wygląda przyszłość, tam mnóstwo prototypów. To był naprawdę ciekawy czas. Mam nadzieję, że wróci, choć od dwóch lat genewskiego salonu nie ma. Ale może w przyszłym roku wszystko wróci do normy, ja w to wierzę. Drodzy Państwo, a więc Genewa przed laty, wspominamy. Jesteśmy w Genewie, to wspaniałe miasto, miasto, w którym w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku powołano Ligę Narodów. No i oczywiście jest to miasto, w którym jest wspaniałe jezioro, jest blisko Mont Blanc. Jest oczywiście jeden z najważniejszych salonów samochodowych na świecie. W ten niezwykle atrakcyjny sposób zaprezentowano nowy samochód. Nie jest to pięćsetka z dodatkową parą drzwi, ale jest to zupełnie nowe auto. Literka L oczywiście oznacza large, a więc jest to duży rozmiar i auto rzeczywiście jest o sześćdziesiąt centymetrów dłuższe, piętnaście szersze i siedemnaście wyższe od pięćsetki, która podbiła europejskie rynki. Samochód jest właściwie autem nie tylko dla kobiet, chociaż pięćsetka kobietom się podoba, ale trochę dla tych, którym się podoba mini, to także mężczyźni, którzy oczywiście chcą mieć czasem auto większe. Podczas genewskiego salonu było ponad sto osiemdziesiąt premier, a więc będzie jeszcze o czym mówić i oczywiście do genewskiego salonu będziemy niejednokrotnie wracać. Proszę Państwa, genewski salon to temat, do którego będę wracał, bo on jest naprawdę ważny w motoryzacji. Chciałbym, aby od czasu do czasu zajrzeć, jak to było dwadzieścia czy nawet trzydzieści lat temu, jak to wygląda dziś. No oczywiście dziś tego salonu nie ma, ale jego charakter zmienił się przez te lata. O tym będę opowiadał w Motoarchiwum, ale wiadomo, rajdy być muszą. Kochają Państwo te rajdy zagraniczne. No i teraz będzie rajd Portugalii z roku dwutysięcznego.
Tam ten rajd zawsze zaczynał się takim super odcinkiem specjalnym, niezwykle efektownym, ale trudnym technicznie. No i na tych odcinkach niejednokrotnie Colin McRae pokazywał swoje umiejętności i właściwie od początku rywalizacja na tym rajdzie toczyła się między dwoma brytyjskimi kierowcami, Colinem McRae i Richardem Barnesem. I tak się nieszczęśliwie składa, że ani Colin, ani Richard już nie żyją. No ale my dzięki temu, że możemy oglądać ich starty, cieszymy się ich fantastyczną rywalizacją, piękną jazdą. Kiedy Richard Barnes pojawił się w światowej czołówce, Colin był już kierowcą utytułowanym, wielkim, słynącym z ofensywnej jazdy. No a tutaj widzimy, że Seatem W R C pojawił się Didier Auriol, który ma na swoim koncie wiele znakomitych wyników. Myślę, że to jest człowiek, który rzeczywiście zrobił ogromną popularność rajdom samochodowym, bo przecież i gra komputerowa związana z, z nazwiskiem Colina McRae to jest coś, co wypromowało rajdy na całym świecie. A więc proszę Państwa, oglądamy ten bardzo ciekawy prolog, w którym można porównać jazdę tych najlepszych kierowców świata. I z wielką frajdą oglądamy jazdę Colina McRae. Ale jest i Krzysztof Hołowczyc, jak wspomniałem, pilotowany przez Jeana Marca Fortin. Pamiętam, że tutaj na prologu zdarzył mu się mały błąd. O, to było w tym momencie, ale kibice ciepło go przyjęli. No i Hołek już niejednokrotnie pokazywał, że potrafi. To był chyba e, dla niego bardzo dobry rok, aczkolwiek e, przede wszystkim ze względu na rajd Argentyny, e, w którym zajął siódme miejsce. Pamiętam, e, że Hołek miał też w tym roku dosyć poważną kontuzję. No ale za każdym razem włączał się do walki. Nie mówię, że włączał się do walki z kierowcami fabrycznymi, bo byłaby to przesada, ale te lata, końcówka lat dziewięćdziesiątych i początek lat dwutysięcznych to jest czas, kiedy Krzysztof Hołowczyc był naprawdę w światowej czołówce kierowców, co niejednokrotnie udowadniał.
Oczywiście malkontenci, jak analizowali czasy, że Hołek przyjeżdżał na początku drugiej dziesiątki, twierdzili, że to nie jest świetny wynik, no ale jak się popatrzy na elitę, kto startował wtedy? Przypomnijmy, Marcus Gronholm, który w roku dwutysięcznym zdobył tytuł Mistrza Świata, Richard Burns, Carlos Sainz, Colin McRae, Tommi Mäkinen, François Delcourt, Gilles Panizzi, Juha Kankkunen, Harri Rovanperä, Peter Solberg, Kenneth Eriksson, Didier Auriol, no drodzy Państwo, e, Toni Gardemeister, Freddy Loix, e, no przyznacie, że w takiej ekipie, jak dołożymy do tego Armina Schwarza, Bruno Thiry'ego, no chyba miejsce e, pod koniec pierwszej dziesiątki albo na początku drugiej dziesiątki e, to był na pewno bardzo dobry wynik. No ale teraz popatrzmy, drodzy Państwo, trochę na rywalizację tych najlepszych. Przypomnijmy, jakimi samochodami wtedy jechała czołówka, a więc Subaru W R C to między innymi Richard Burns, Juha Kankkunen, Solberg, Tommi Mäkinen jeździł wtedy Mitsubishi Lancerem Evo sześć, podobnie jak Richard, nie, podobnie jak Freddy Loix. Fordem Focusem wtedy jeździł Colin, Carlos Sainz, Peter Solberg, Piero Liatti, Seatem jeździł Auriol Gardemeister, Rovanperä, a Peugeotami François Delcourt, Gilles Panizzi. No, przyznacie Państwo, że to była silna grupa. No, Peugeotem jeździł również Marcus Gronholm. No i mamy Hołka. To były wspaniałe czasy, kiedy patrzyło się na tego kierowcę, bo on naprawdę płynął, jeździł świetnie i e, wtedy dla kibiców, którzy za nim jeździli, bo przecież pamiętam, że i w Portugalii byłem na tym rajdzie wielokrotnie e, i na Cyprze czy w Grecji, e, kiedy miałem przyjemność e, uczestniczyć, oglądać te rajdy czy relacjonować, to wtedy naprawdę e, ze strony kibiców wielka atencja dla Hołka, no i on przysparzał im ogromnej radości. No i proszę Państwa, walka na początku była między Richardem Burnsem a Colinem McRae.
Ostatecznie rajd Portugalii wygrywa Richard Burns. To była wtedy e, jednak pewna niespodzianka, bo e, mówiło się, że Burns e, jeździ doskonale na asfalcie, ale on później pokazał, że świetnie jeździ na szutrach. Zresztą pamiętam, kiedy byłem na rajdzie Safari i właśnie tam Richard Burns pokazał swoją klasę, a to lekko zmęczone autko Tomka Kuchara i Maćka Szczepaniaka. E, mieli pecha. Mieli później kłopoty na czternastym odcinku specjalnym, jak dobrze pamiętam, z powodu awarii turbosprężarki polska załoga musiała się wycofać. Przygody się zdarzały. Później w dwa tysiące drugim roku Tomek zaczął jeździć w fabrycznym zespole Hyundai'a. No, w dzisiejszych czasach można powiedzieć, że Hyundai w rajdach Mistrzostw Świata e, obok Toyoty rozdaje karty. No a wtedy Hyundai e, w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Świata raczkował. Ale dla nas to była oczywiście satysfakcja, że dwie polskie załogi startują w Mistrzostwach Świata. Kiedy e, wspominam rajd Portugalii, to pewnie Państwo pamiętacie to słynne dachowanie e, Leszka Kuzaja na rajdzie Portugalii, kiedy jechał z Krzysztofem Gęborysem. Krzysztof wielokrotnie wspominał, że on już przed tym rajdem czuł, że tam coś się może zdarzyć. Wysyłał informację nawet do żony, że Leszek jedzie bardzo mocno, poczuł się świetnie. A zobaczcie Państwo atmosferę. Pamiętam te eukaliptusowe lasy, te tysiące kibiców brudnych, bo tam tego kurzu masa, ale ten rajd miał swój smak, swoją specyfikę, właśnie między innymi dlatego, że e, wszyscy byli tak potwornie zakurzeni. No ale jak Państwo widzicie, e, atmosfera wyjątkowa. Tam w Portugalii e, ten słynny odcinek Hopa, Fafe, tam e, no, mogę śmiało powiedzieć dziesiątki tysięcy kibiców. Marcus Gronholm na drugim miejscu podczas tego rajdu. <clears throat> Trzeci był Carlos Sainz. Nie ukończył Colin McRae, nie ukończył Tommi Mäkinen. Piąty był François Delecour, a na czwartym miejscu Harri Rovanperä. No i popatrzmy jeszcze, jak jechał zwycięzca tego rajdu Richard Burns.
To były czasy, kiedy Subaru nadawało ton rajdom e, samochodowym. No ale niestety, jak wszyscy dobrze wiedzą, od wielu lat, z bólem to mówię, ale Subaru i powoli znika z naszych dróg, mimo że cały czas te auta są sprzedawane. No i oczywiście nie ma również Subaru na rajdowych samochodowych mistrzostwach świata W R C. Ale sądzę, że ta dawka emocji, którą przynosi rajd Portugalii, to również dla Państwa frajda. Ja prezentuję te rajdy przede wszystkim właśnie ze względu na wasze maile, wasze sugestie, że chcecie oglądać najszybszych kierowców, że to daje wam ogromną frajdę, bo rzeczywiście tamte rajdy z tymi wielkimi kierowcami to było coś niepowtarzalnego. Ja nie zapomnę swojego pierwszego rajdu w Portugalii i właśnie wtedy, kiedy jechał Hołek, ale patrzyliśmy również na Solberga, McRae'a, na wszystkich innych, wszyscy zabrudzeni. Ja na początku zastanawiałem się, jak wytrzyma sprzęt, jak wytrzymają kamery, aparaty fotograficzne. Przecież tam cały czas wdychaliśmy e, kilogramy tego kurzu. Ale jak są emocje, e, wtedy już nauczyliśmy się zakładać maski. Myślę, że można śmiać się i powiedzieć, że te maski e, przydają się teraz, no bo z innego powodu musimy te maski nosić. Proszę Państwa, no cóż, więcej nie zmieścimy opowieści o rajdzie Portugalii w roku dwutysięcznym. E, piękny rajd, e, wspaniałe e, zwycięstwo Richarda Barnesa. No i myślę, że do rajdów Mistrzostw Świata w programie Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego będziemy jeszcze wracać. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia i do usłyszenia.